Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz w programie Pogaduchy do poduchy. Dawno nie było tego formatu na kanale Piłka i Kosz. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi miło, jeśli to zrobisz. Oczywiście lajki, czyli kciuki w górę i komentarze bardzo mile widziane, bo to poprawia znacznie algorytmy YouTube'owe. No, o czym tutaj dzisiaj chciałbym ponawijać. No, Pogoń Szczecin wygrała swój mecz 3-0 w zaległym meczu Ekstraklasy. Zmierzyli się z Motorem Lublin i to był mecz, w którym Kamil Grosicki pokazał, że jest jednym ciągle z najlepszych piłkarzy w polskiej Ekstraklasie, że ciągle mu zależy, że ciągle chce i tutaj zdał egzamin, wygrał ten mecz dla Pogoni. Przepiękne dwie bramki zdobył, musicie je zobaczyć, to był gol numer 6 i 7 w tym sezonie dla Kamila. No, ciężki okres dla Pogoni, ale jeszcze nie złożyli broni w walce o brązowy medal. Co prawda Jagiellonia raczej zajmie to trzecie miejsce i zdobędzie ten brązowy medal, ale na samym końcu jeszcze to nie koniec wyścigu i może, kto wie, może Pogoń jeszcze dogoni i będzie wtedy odniesie sukces i włoży coś do gabloty. No, trzecie miejsce to nie jest puchar, ale to jest jednak medal i to na pewno by ucieszyło piłkarzy. Natomiast jeszcze mieliśmy mecz Realu Madryt. Real z Majorką grał i przegrywał po pierwszej połowie 1-0, ale w drugiej części spotkania się ogarnął i wygrał ostatecznie 2-1. W doliczonym czasie gry strzelili gola piłkarze królewskich. To jest już końcówka sezonu i tak już nie dogonią raczej Barcelony. Barca zdobędzie mistrzostwo, ale tutaj dobrze pożegnać z klubem chce się Carlo Ancelotti i przywitają prawdopodobnie Xabiego Alonso. To będzie nowy trener, przyjdzie z Bayeru Leverkusen. Tam mówi się, że zostawił spaloną ziemię, ale świetnych piłkarzy rozwinął. No, to nie jest sezon Leverkusen, natomiast poprzedni to było przecież mistrzostwo. Ale jak będzie wyglądał w Realu Madryt, nie wiemy, bo to jest systemowy coach. To nie jest ktoś taki jak Carlo Ancelotti czy choćby Zinedine Zidane. Coach, który potrafi dogadać się, dla którego najważniejsze jest dogadywanie się z tymi wielkimi gwiazdami, z wielkim ego tych gwiazd. To jest coach, który postawi na system i nie będzie pewnie za bardzo się patyczkował, chociaż on zawsze jest zżyty z piłkarzami, więc jeśli ktoś go będzie słuchał, wejdzie, rzuci się za niego w ogień, to on też to wszystko zrobi dla piłkarza. Nie wiem, jak będzie wyglądać przyszłość Realu Madryt, nikt tego nie wie, ale to jest jakaś niewiadoma i na pewno nie można powiedzieć, że to się nie uda, ale też nie można być pewnym, że Real Madryt będzie teraz w przyszłym roku już dominował i wygrywał puchary. Na pewno nie będzie tutaj rewolucji kadrowej, ale no pewne ruchy są niezbędne, na pewno w defensywie. Zapewne jeszcze będą tutaj działać W przodzie z napastnikami będą działać coś, żeby coś zrobić z Rodrygo, który powiedział, że nie będzie już grał w Realu Madryt. Odmówił gry przeciwko FC Barcelonie w tym klasyku. Powiedział, że nie chce już grać w Realu Madryt, że chce odejść. Mówi się o tym, że może odejdzie do Arsenalu Londyn. Ten klub chce go najbardziej, ale ciągle monitorują sytuację, bowiem dla Arsenalu jednak to może być za duży pieniądz za tego gracza. Zobaczymy, jak będzie, czy ostatecznie Rodrygo opuści Real Madryt, ale takie jest prawdopodobieństwo bardzo duże, że właśnie ten zawodnik z Realu Madryt odejdzie. Mówi się, że może będzie wymiana. Saliba by mógł pójść wtedy do Królewskich i dopłata 30-40 milionów funtów. No, ja na miejscu Arsenalu bym się chyba zgodził na ten transfer, bo Kiwior wygląda świetnie, a jeszcze można zawsze środkowego obrońca znaleźć, chociaż Saliba zapewniał jednak taki spokój w tyle razem z Gabrielem Magalhãesem, który tutaj jednak jest kontuzjowany, w jego miejsce wskoczył Kiwior i już ta defensywa nie była takim monolitem, ale nie ze względu na Kiwiora, bo Kiwior grał znakomicie, a właśnie Saliba trochę opuścił z tonu, był trochę słabszy w końcówce tego sezonu, więc na miejscu Arsenalu ja bym się zdecydował na taki ruch, bo tutaj są potrzebni zawodnicy z przodu. Chociaż w defensywie również potrzebna jest jakość, a tej może brakować podejściu Saliby mimo wszystko. To jest świetny defensor, reprezentant Francji, pierwszy z pierwszego składu właściwie z reprezentacji Francji oczywiście. Nie wiem, czy tutaj się nie pomyliłem, nie powiedziałem Hiszpanii, to jest oczywiście Francuz, pierwszy skład, doświadczony już gracz, chociaż jeszcze nadal nie taki, nadal jeszcze dość młody, dlatego no, może dla obu ekip byłaby to dobra wymiana. Zobaczymy, jak będzie tutaj, wiele się szykuje zmian. Mówi się, że wielu zawodników odejdzie z Bayeru Leverkusen, kiedy odejdzie Xabi Alonso, ale nie wiem, na czym tutaj teraz się skupić. Na pewno Arsenal musi jakąś dziewiątkę, jakiegoś napastnika kupić, bo bez tego nie da się rywalizować w Europie, ani nawet w Premier League nie są w stanie zdobyć mistrzostwa i to drugie miejsce dla Arsenalu to jest dobry wynik, patrząc na to, jaki był to ciężki sezon, ile było kontuzji, jak słaby tutaj potencjał w ataku poza Saką, który poza Havertzem, oni się zbliżyli do tej granicy 10 goli, tutaj nikt się tak już do tej właśnie granicy 10 choćby bramek nie zbliżył znacząco, więc naprawdę tu trochę brakuje jakości z przodu w Arsenalu, żeby walczyć o najwyższe trofea właśnie w Premier League.
To jest liga, w której naprawdę trzeba wydać też sporo kasy, mieć naprawdę sporo jakości, a i to nie zagwarantuje sukcesu. Popatrzmy na Manchester United, popatrzmy na Tottenham, drużyny, które gdzieś tam szorują od nosą właściwie tylko nad tymi drużynami, które spadną, nad Ipswich, Leicester i Southampton, no to te drużyny są i tak na tyle mocne, że są w stanie dojść do finału Ligi Europy i te dwie drużyny zmierzą się w finale Ligi Europy i o tym teraz opowiem, bo to jest duża rzecz dla obu klubów. Manchester United miał fatalny sezon, Amorim natomiast ma duży gest i wszystkich tutaj związanych z Manchesterem United, wszystkich zawodników, wszystkich ze sztabu United zaprosił na ten finał. Także z rodzinami oni mogą się na ten finał udać. Duży gest, duża kasa przecież Amorim musiał na to wydać, ale bardzo mu zależy, żeby wszyscy mogli kibicować United i kto wie, czy United zdobędzie puchar. Ja bym kibicował i będę liczył na to, że jednak Tottenham zdobędzie puchar. Harry Kane zdobył ostatnio z Bundesligą swoje pierwsze trofeum, ale gdyby Tottenham zdobył bez niego trofeum, też bym się cieszył, chociaż zawsze chciałem, żeby Kane zdobył w tym klubie jakieś trofeum. To już jest 66. gracz odchodzący z Tottenhamu, który zdobywa trofeum po odejściu właśnie z tego klubu, a Tottenham może teraz także wygra Ligę Europy z Manchesterem United i włoży coś do gabloty i to będzie duży sukces i bez Harry'ego Kane'a i to jest takie przewrotne. Taki jest sport, taka jest rzeczywistość. To jest kanał Piłka i Kosz, a to jest także program Pogaduchy do poduchy. Kilka słów tutaj właśnie o tym, co dzieje się w piłce. Jutro mamy kolejny mecz, Widzew Legia, kolejny mecz Ekstraklasy zaległy, a potem w piątek już ruszamy z przedostatnią kolejką właśnie w Ekstraklasie, ale jeszcze kilka słów może o tym finale Ligi Europy, no bo finał Ligi Konferencji znacie, także bardzo fajny Chelsea, Betis Sevilla, także bardzo fajne emocje się szykują, a finał Ligi Mistrzów Inter Mediolan, <clears throat> Paris Saint-Germain. Tutaj będę kibicował Paris Saint-Germain, bowiem lubię bardzo Luisa Enrique i za petrodolary nie lubię w sumie żadnych drużyn, które były tworzone, ale jednak PSG teraz bardzo fajnie wygląda, kibicuję właśnie Luisowi Enrique i kibicuję tej drużynie bardzo młodej, bardzo fajnie wyglądającej i drużynie, której się nigdy nic nie udawało, to może teraz się uda wygrać dużą rzecz, największą rzecz w europejskim futbolu, czyli Ligę Mistrzów. A jeszcze chciałem Wam przypomnieć, że nawet jak się skończą rozgrywki we wszystkich ligach, już nie będzie żadnego sezonu, już będziecie myśleć, że można udać się na wakacje albo i tak zrobicie, to nie zapomnijcie, że przed nami jeszcze klubowe Mistrzostwa Świata w piłce nożnej i możemy psioczyć, że meczów jest za dużo, ale bardzo fajnie, że te mistrzostwa klubowe się odbędą, że to będą także emocje i duża kasa do zdobycia, do wygrania, do zarobienia dla tych wielkich marek, dla tych wielkich klubów.
Nie będzie FC Barcelony, która mówiło się, że może zostać zaproszona na ten turniej, natomiast nie będzie jej, ale jeszcze mamy inne świetne drużyny i na pewno to będzie bardzo ciekawy turniej i będziemy mieli co oglądać na przełomie czerwca i lipca. Świetna wiadomość dla wszystkich kibiców piłki nożnej. Zawsze w wakacje warto, żeby jakiś turniej się fajny odbywał. No co rok nie mogą być Mistrzostwa Europy i Świata, ale tutaj ja się z tego powodu bardzo cieszę. Wybory w Polsce w nadchodzący weekend, więc także tutaj bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi dla nas, dla Polaków, ale piłka nożna, koszykówka, sport nie śpi. I bardzo fajnie, że będziemy mieli ekstraklasę. Mnie najbardziej oczywiście interesuje mecz niedzielny Lecha Poznań, mecz o 17:30 z GKS-em Katowice, mecz o mistrzostwo, ale wcześniej. Także o mistrzostwo Raków przecież będzie grał dzień wcześniej, będzie mierzył się z Koroną Kielce, więc to też bardzo ważne spotkanie w kontekście mistrzostwa i to najciekawsze mecze, jeśli chodzi o walkę o mistrzostwo, ale jest jeszcze walka także o właśnie trzecie miejsce między Jagiellonią, właśnie Pogonią, która no traci jednak dość dużo, bo 3 punkty, dwie kolejki przed końcem to jest sporo. Potem mamy Legię. Tutaj do końca walka także o jak najlepsze lokaty dla innych drużyn. Real Madryt dzisiaj wymęczył, wygrał, tak jak mówiłem na początku 2-1, więc jeszcze Barca nie jest mistrzem, musi czekać na jutrzejszy mecz, także Barca jutro zagra derby ze Espanyolem, więc bardzo ciekawe spotkanie znowu, a teraz leci koszykówka NBA w nocy, oczywiście zawsze NBA. Boston Celtics walczą o życie, ale bez już Jaysona Tatuma, który zerwał ścięgno Achillesa i to w wieku 28 lat to się nie dzieje. To jest bardzo przykra informacja dla kibiców koszykówki, dla mnie również, no ale takie są fakty. Niestety Jayson Tatum się połamał. Fajnie, że będziemy mieli Premier League, fajnie, że będzie Ekstraklasa, fajnie, że jest także NBA. Dzisiaj jeszcze przecież tutaj chciałbym wspomnieć, że Skorupski, nasz bramkarz, zdobył Puchar Włoch, pokonali 1-0, znakomite interwencje notował nasz bramkarz i pokonała drużyna Bolonii AC Milan i to jest pierwszy puchar od 50 lat dla tego klubu, więc wielki sukces Skorupskiego. <clears throat> No, nie było Urbańskiego, bo przecież jest na wypożyczeniu, ale pewnie wróci do klubu albo nie wiadomo, co z nim będzie. Natomiast dobrze wiecie, Zalewski znakomite spotkanie i razem z Zielińskim zagrają w wielkim finale Ligi Mistrzów. To było pewnie spełnienie marzeń dla tych piłkarzy. A FC Barcelona przynajmniej zdobędzie 3 inne puchary i tytuły i tak z tego powodu się cieszę, bo bardzo kibicuję tej drużynie. Nie udało się wygrać Ligi Mistrzów, ale udało się prawdopodobnie wygrać Ligę Hiszpańską, do tego Super Puchar i Puchar Króla, więc tak to jest wielka metamorfoza i wielka zmiana w Barcelonie, że ta drużyna tak odżyła za Flicka i znakomicie gra. I Robert Lewandowski pewnie też miałby wielki sezon, jakby był królem strzelców. Natomiast pod koniec sezonu wyprzedził go Kylian Mbappé, który gra znakomicie dla Realu Madryt w ostatnich tygodniach, jest taką ostoją, jeśli chodzi o bramki dla tego klubu, ale nic poza tym dobrze nie wygląda. Końcówka Carlo Ancelottiego w klubu wygląda smutno, ale takie są fakty. Kończy się coś, zaczyna się coś z Xabi Alonso. To jest kanał Piłka i Kosz, pogaduchy do poduchy. Pamiętajcie dać kciuka w górę, a ja już kończę. Słyszymy, widzimy się wkrótce. Hej!